Cześć kochani, witajcie ponownie na kanale. Wraz z nadejściem nowego sezonu to idealny moment, aby odświeżyć nie tylko swoją garderobę, ale także paletę kolorów, które definiują Twój styl. W dzisiejszym filmie zagłębimy się w trendy kolorystyczne na sezon jesień-zima dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Co jest modne, co powoli wychodzi z mody i jak wykorzystać te odcienie, by wyglądać nowocześnie, elegancko i z klasą każdego dnia. Nie musisz kupować zupełnie nowych ubrań. Czasami wystarczy tylko nauczyć się, jak bawić się kolorem w sposób przemyślany i pełen wdzięku. Pierwsze. Burgund i czerwień. Zacznijmy od burgundu. Koloru, który idealnie oddaje esencję jesieni. Głęboki, bogaty i cichy w swojej sile, to odcień, który nie musi krzyczeć, by przyciągać uwagę. Burgund symbolizuje dojrzałość i wyrafinowanie, dlatego idealnie sprawdza się w chłodniejszych miesiącach. Jego największą zaletą jest wszechstronność. Pięknie łączy się z szarością, granatem, kremem i czernią. Przykładowo, satynowa spódnica w kolorze burgundu zestawiona z dopasowanym swetrem tworzy niezwykle elegancki i spójny wygląd. A teraz czerwień. Kolor, który zawsze pozostaje silny i niezapomniany. Czerwień to pewność siebie, pasja i energia w jednym. Jeśli chcesz ją nieco stonować, połącz ją z beżem, brązem lub szarością. Te delikatniejsze odcienie złagodzą intensywność, a jednocześnie zachowają szykowny wygląd. Nie musisz ubierać się w całości na czerwono. Wystarczy akcent, na przykład szalik, rękawiczki lub torebka, które ożywią neutralny zestaw. Jeśli chodzi o kolor, który w tym sezonie wychodzi z mody, to terracotta. Przez ostatnie lata była ulubieńcem jesiennych trendów, ale jej nadmierne użycie sprawiło, że stała się przewidywalna. Teraz moda kieruje się ku bardziej eleganckim i wyrafinowanym tonom, takim jak burgund i głęboka czerwień. Drugi taupe, cichy luksus. Przejdźmy do taupe, jednego z najbardziej niedocenianych neutralnych odcieni. Taupe to idealne połączenie szarości i beżu, subtelne, zrównoważone i niezwykle eleganckie. Jeśli zwykle sięgasz po klasyczny beż, spróbuj zastąpić go taupe. Ten kolor natychmiast nadaje stylizacji głębi i nowoczesnego charakteru. Beż bywa płaski, a taupe ma w sobie to drogie wrażenie, które sprawia, że wyglądasz stylowo bez wysiłku. Połączenie taupe i kremu to jedna z najbardziej luksusowych kombinacji na sezon jesień-zima. Miękka, bogata i pełna klasy. Trzeci. Czekoladowy brąz. Nowy klasyk.
W tym sezonie czekoladowy brąz stał się prawdziwym filarem eleganckiej garderoby. Ciepły, głęboki i naturalnie szykowny. Wprowadza poczucie stabilności i komfortu. Zobaczysz go wszędzie. W płaszczach, skórzanych torebkach, marynarkach i butach. Choć kamel nadal pozostaje ponadczasowy, czekoladowy brąz wydaje się świeższy i bardziej współczesny. Nadaje stylizacji to samo wyrafinowanie, ale w cieplejszej, bardziej przytulnej odsłonie. cztery. Szarość. Chłodna elegancja bez wysiłku. Szarość to kolor, który nigdy nie wychodzi z mody. Subtelna, uniwersalna i niezwykle szykowna. Zawsze wygląda spokojnie, nowocześnie i z klasą. Od miękkiego, szarego swetra po długi wełniany płaszcz. Każdy element w tym kolorze automatycznie dodaje stylizacji elegancji. Szarość idealnie komponuje się z czernią, bielą, burgundem i kremem. Jeden dobrze skrojony płaszcz w tym odcieniu potrafi całkowicie odmienić prosty, codzienny zestaw. Piąte. Głębokie odcienie zieleni. W tym roku zieleń przechodzi transformację. Zamiast jaskrawych, neonowych czy szmaragdowych tonów królują oliwkowa, khaki i leśna zieleń. Te odcienie są ziemiste, stonowane i bardzo eleganckie. Świetnie łączą się z brązem, szarością i kremem, tworząc harmonijną, ale wyrazistą paletę. Jeśli twoja garderoba składa się głównie z neutralnych kolorów, dodanie jednego zielonego elementu, na przykład kaszmirowego swetra lub torebki, odświeży twój wygląd bez przesady. Szósty fiolet. Wyrafinowany akcent fiolet powraca, ale w bardziej luksusowej formie. Zapomnij o jaskrawych odcieniach. Teraz królują śliwka, purpura i przydymiony lawendowy. To kolory, które przyciągają uwagę, zachowując jednocześnie elegancję. Fiolet dodaje charakteru i pewności siebie. Możesz go nosić jako akcent, we formie marynarki, szpilek lub torebki. Dla osób preferujących neutralne palety, odrobina fioletu wprowadza subtelną głębię i wyjątkowość. siedem. Maślany żółty, delikatny blask. Jednym z najświeższych odcieni sezonu jest maślany żółty, miękki, świetlisty i pełen subtelnego ciepła. Dodaje garderobie świeżości i optymizmu, nie będąc przy tym zbyt intensywnym. W przeciwieństwie do mocnych, musztardowych żółci, ten odcień jest spokojny i elegancki. Doskonale współgra z brązem, szarością i pastelami, tworząc miękkie i harmonijne połączenia. To idealny przykład nowoczesnej, stonowanej elegancji. Ósmy granat. Ponadczasowa klasyka.
Na koniec granat, kolor, który nigdy nie znika z mody. Ma głębię czerni, ale jest od niej łagodniejszy i bardziej uniwersalny. Granat nadaje strukturę i elegancję, nie tracąc przy tym lekkości. W połączeniu z beżem, kremem lub dżinsem wygląda zawsze stylowo i ponadczasowo. Jaskrawe błękity ustępują miejsca głębszym, nastrojowym tonom, które emanują spokojem i klasą. Granat to absolutny must have w każdej eleganckiej garderobie. I to wszystko, moi drodzy. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję za oglądanie. I jak zawsze pozostań stylowa, elegancka i pewna siebie. Do zobaczenia w następnym filmie.